Cześć, witam Was serdecznie ponownie na moim kanale, witam Was w nowym vlogu. Kochani, dziś wybraliśmy się na małą wycieczkę do Selfoss. Mamy przepiękną pogodę, ale jest bardzo silny wiatr. Mam nadzieję, że będę mogła Wam tam coś nagrać. Na mikrofon nałożyłam swoją ochronkę, takie futerko, więc mam nadzieję, że ten wiatr będzie troszeczkę przytłumiony, ale mamy naprawdę piękną, słoneczną pogodę, jest bardzo ciepło i wiatr jest ciepły.
I got an ache inside of me. It's a deep hole where I bleed. Oh, can I seal it? You're like an ocean without land, not a single grain of sand. I'm drifting on it. So cold yet warm when you hold me, when you close. I know, I know, I'm a lost case, I'm a mess. But everything, everything feels a little bit, a little bit lighter with you. Something's letting me heal. You're making it, making it brighter right through the gray.
I kochani, mam nadzieję, że słyszycie, strasznie wieje, ale mam nadzieję, że wszystko słychać. Jedziemy do Selfoss i zatrzymaliśmy się na takim punkcie widokowym. Mamy z góry Selfoss. Ale jest ciepły wiatr, cieplusieńko, tylko że jest naprawdę mocny, silny wiatr. Dobra, jedziemy do Selfoss.
Hope it's the last thing that I need. With you I get that. You're like a lighthouse in a dream, really distant, but your beam is guiding me home. So cold yet warm when you hold me, when you close. I know, I know, I'm a lost case, I'm a mess. But everything, everything feels a little bit, a little bit lighter with you. Something's letting me heal. You're making it, making it brighter, right through the gray.
Hit you with that text signed X O. My ace boom boom, no flex, no. I won't gas you up like petrol. Just trying to take you way up where the jets go. But you didn't notice that. Keep clocking all my hours, I told you that. Work now, play later. But you keep going off on me. Keep texting like it's all on me. Yeah, you're all in my head like you're my forever, not for right now. My day one, you hold me down. Heart cold like the wintertime. Fight for your love, can't slow me down. Don't go far. I take me and you over living large. No, I'll be there wherever you are. Cause you shine bright like, you shine bright like a shooting star.
But everything, everything feels a little bit, a little bit lighter with you. Something's letting me heal. You're making it, making it brighter, right through the gray. Making it brighter, right through the gray. Making it brighter, making it brighter, right through the gray. Lying next to you, feeling something brand new. And I haven't seen you in years, but I know you. Oh, I really missed you. Before when I met you, I never saw No one ever saw the way that you look, now is all I know. Yeah, it's all I know. So forget about the past. You and I could be lasting. This time we could be lasting. This time we could be lasting. Counting every star that I found in your eyes. And I haven't seen them in years, but I know them. Oh, I'm really drowning. Before when I met you, I never saw. No one ever saw the way that you look, now is all I know. Yeah, it's all I know. So forget about the past. You and I could be lasting. This time we could be lasting. This time we could be lasting. So forget about the past. You and I could be lasting. This time we could be lasting.
Last night we had something. Tonight I'll be guessing, but I don't really have a case. You don't have to mention, you just like their attention. It's written all over your face.
Kochani, jak wspomniałam na początku mojego filmu, wybraliśmy się do Selfoss i chcieliśmy pojechać na wodospad, ale powiem Wam, że tak bardzo wiało, że nawet nie było możliwości nagrać Wam tam nic, bo byłyby za duże zakłócenia na, na mm, kamerze. W związku z czym postarałam się nagrać Wam chociaż kilka ujęć takich z drogi, jak wygląda droga do Selfoss, jak jest tutaj teraz pięknie zielono. Mieliśmy piękne słoneczko, ale no niestety wiatr zakłócił naszą podróż, bo chcieliśmy naprawdę pokazać Wam taki fajny wodospad, za którym można przejść, ale ja już Wam nagrywałam na naszym postoju, nawet z osłonką na mój mikrofon, na kamerze. Ym, chciałam powiedzieć tam kilka słów, ale naprawdę bardzo wiało i ta osłonka też, ym, no niestety nie przytłumiła tak bardzo tego wiatru. Dlatego kilka plików mam dla Was z podróży, z trasy naszej. Mam nadzieję, że mm, dzisiejszy dzień się Wam spodoba ze mną, że spodoba Wam się chociaż taki film. My już wracamy do domku, chociaż mamy jeszcze słoneczko. Jest już po osiemnastej. Zobaczcie, my już wracamy do domu. Korki są niesamowite. Zaczęły się wakacje na Islandii i stoimy w korkach cały czas, <laughs> więc gdzieś koło godziny wracamy. Więc tutaj już jak jadą na Reykjavik, to no naprawdę są korki. Jeszcze był po drodze wypadek, więc no
I to jest czterdzieści kilometrów korek taki.
tak, zobaczcie, co się dzieje. My już wjeżdżamy do tunelu do Akranes, a do Reykjaviku sznurek.
Współczuję tym ludziom.
No.
czterdzieści kilometrów korek.
Także kochani, dzisiaj nasza wycieczka nie za bardzo się udała. Nie mogłam wyjść za bardzo z kamerą, żeby wam coś nagrać, ale troszeczkę nagrałam wam z auta.
I don't wanna play the quiet type when I'm near you.
Reading old messages on
Kochani, korek aż tam się ciągnie, het, het. Islandczycy nigdzie nie wyjeżdżają, znaczy dotychczas jeszcze nigdzie nie wyjeżdżają, więc jak mają urlopy, to właśnie mm, wynajmują sobie kampery lub takie przyczepki, lub nawet mają swoje i po prostu jeżdżą po Islandii. I no dzisiaj to jest po prostu straszny korek i, i straszny ruch na drodze. I żeby dojechać do Selfoss, to naprawdę długo jechaliśmy, nie? A teraz już wracaliśmy jeszcze dłużej. No szkoda, że ten wiatr, bo wybralibyśmy się troszeczkę dalej, no ale cóż. Może innym razem. Dobra, kochani, my jedziemy do domu. Na pewno widzimy się w następnych filmach. Wytrzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Buziaki, pa!